Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku nagrywam dla Was prognostyk meczu pomiędzy Polską a Włochami, który odbędzie się w ramach UEFA Ligi Narodów. Mecz ten odbędzie się piętnastego listopada o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Liczę, że ten odcinek Wam się spodoba i zapraszam już do śledzenia wydarzeń w tym odcinku. Czy Polska pokona Włochów w dzisiejszym starciu? Przekonamy się za kilkanaście minut. Jest to piąta kolejka zmagań tego turnieju. Teraz już Was zapraszam na Stadion Olimpico w Rzymie. Włochy, Polska. Kto będzie dzisiaj górą? Przekonamy się już za kilkanaście minut. Sędziowie wyprowadzają obydwie jedenastki na murawę. Sektor kibiców włoskich liczących na zwycięstwo Włochów w dzisiejszym spotkaniu. I zdeterminowani Polacy, którzy liczą na odebranie Włochom punktów z Rzymu. Mamy za chwileczkę hymny obydwu państw. Najpierw hymn włoski. Bracia Włosi. I mamy prezentowaną flagę Włoch. Mazurek Dąbrowskiego. Kapitan Lewandowski. I mamy również sektor kibiców polskich liczących na zwycięstwo. Teraz składy. W bramce Gianluigi Donnarumma, najpierw Włosi. Dalej e, Spinazzola, Chiellini, Bonucci, kapitan zespołu Florenzi, Verratti, Jorginho, e, Barella, e, Bernardeschi, Immobile i Insigne. Taki, takie zestawienie e, zespołu e, trenera Roberto Manciniego. Mamy również e, pamiątkowe zdjęcie, najpierw reprezentacji Włoch, następnie zdjęcie, widzimy, Polacy się już tutaj szykują do pamiątkowego również zdjęcia na Stadionie Olimpico. Teraz skład reprezentacji Polski. Polska, Fabiański, Bereszyński, Walukiewicz, Glik, Kędziora, Jóźwiak, Moder, Klich, mm, Krychowiak, Szymański i Lewandowski. Trenerem oczywiście Jerzy Brzęczek. Rozpoczynają Włosi. Immobile.
Immobile. Verratti. Odegranie do ba e, Barelli. Barella. Barella, co zrobi Barella? Barella. Strzał, ale wyłapany przez Łukasza Fabiańskiego. Popularnego Fabiana. Belot, e, Barella. Velotti. Velotti podaje do Insigne. Lorenzo Insigne. Co zrobi Lorenzo Insigne? Tutaj blokowany przez Jakuba Modera, e, zawodnika Lecha Poznań. Lorenzo Insigne nie mógł tutaj się przedrzeć, więc rozpocznie e, z piątki Łukasz Fabiański. Glik. Walukiewicz. Moder. Prostopadłe podanie do Roberta Lewandowskiego. Co zrobi Robert? Robert odgrywa do Modera. Jakub Moder. Wychwyt, wy, yy, wypiąstkowana ta piłka przez Gianluigiego Donnarummę, ależ groźna tutaj sytuacja stworzona yy, przez yy, dwóch zawodników, i Lewandowskiego, i Jakuba Modera. Lecha Poznań, natomiast jeszcze jest rzut rożny, więc jeszcze nie wszystko yy, tutaj przesądzone, że Włosi mogą zachowywać się spokojnie. Będzie on wykonany pośrednio. Kędziora. Moder. Krychowiak. Krychowiak. Cały czas Krychowiak jest tutaj zablokowany. Immobile. Numer siedemnaście Immobile. Do Bernardeschiego. Bernardeschi. Skrzydłem. Tutaj Barella. Barella odegranie do Bernardeschiego z powrotem. Teraz Włosi, ale przejęcie piłki przez Polaków. Walukiewicz do Modera. Znowu Moder stracił piłkę na rzecz reprezentacji Włoch. Co się teraz stanie? Strzał i na szczęście chybiony tutaj e, Włoch e, się mocno pomylił. Na szczęście, na szczęście Polaków. Ale była bardzo groźna sytuacja. Gdyby nie ta omyłka, przegrywalibyśmy już jeden do zera. Tymczasem e, Fabiański z piątki do Walukiewicza. Od Glika podanie e, zostało skierowanie. Bereszyński, Jóźwiak. Lech e, Poznań się tutaj e, powinien być zadowolony z występu e, Jóźwiaka w czwartym e, spotkaniu w narodowych barwach.
Bernardeschi. Bernardeschi. A tutaj Bernardeschi bardzo blisko, ale na szczęście boczna siatka. Łukasz Fabiański stał przy słupku, który, który atakował Bernardeschi, ale nic się nie stało na szczęście. Łukasz Fabiański rozpoczyna z piątki. Fabiański, Walukiewicz, numer trzy. Bereszyński. Jóźwiak, co zrobi Kamil Jóźwiak? I Kamil Jóźwiak przeskoczył nad wykonującym ślizg rywalem. Kamil Jóźwiak, czy on to dośrodkowuje prawidłowo do Lewandowskiego? Donnarumma jeszcze się broni tutaj i Włosi przejmują tą piłkę. Barella. Florenzi. Numer siedem. Immobile. Odgrywa z powrotem do Immobile kolega asystujący. Bernardeschi. No, ale na szczęście głową tutaj Glik e, nie musiał się przejmować. Mateusz Klich tymczasem prostopadle podaje do Roberta Lewandowskiego, ten prostopadle do e, kolegi, do Mateusza Klicha z powrotem. Mateusz Klich, Mateusz Klich e, chciał oddać strzał, ale piłka została przejęta przez e, reprezentantów Włoch. Verratti, Immobile. Minuta trzydziesta szósta na e, Stadio Olimpico, na zegarze Stadio Olimpico. Tymczasem out dla e, biało-czerwonych. Szymański. Krychowiak. Moder. Moder źle e, skierował tę piłkę, bo piłka została przejęta przez zawodników włoskich. Klich. No, Verratti. Verratti, cały czas Verratti. Musimy bardzo uważać. Barella. Piłka próba, próbowała e, znaleźć tutaj Barellę, ale nic się na szczęście nie stało. Znowu przejęcie na rzecz reprezentacji, reprezentacji Włoch od reprezentacji Polski. Włosi. Co teraz będzie? Na szczęście Łukasz Fabiański po tym strzale bardzo groźnym wyłapuje tę piłkę. Teraz musimy bardzo uważać i bardzo ostrożnie konstruować akcję. Lewandowski. Lewandowski znowu niepotrzebna tutaj strata piłki. Ta futbolówka gdzieś tam krąży, kiedy ją odzyskujemy, to bardzo szybko ją tracimy na rzecz reprezentacji Włoch. Musimy bardzo uważać, bo to jest mocny rywal i może się to skończyć katastrofą. Teraz Fabiański. Pierwsza interwencja była znakomita, natomiast drugą główką reprezentanta włoskiego nie musiał się Fabian przejmować.
trzydziesta piąta, w zasadzie trzydziesta szósta minuta na zegarze Stadio Olimpico. Teraz Kamil Jóźwiak. Spokojnie szukamy swojej szansy. Prostopadłe podanie do Klicha. Mateusz Klich, ten do Krychowiaka, który stał praktycznie obok, znowu do Klicha. Krychowiak. Krychowiak, Klich. Mateusz Klich, strzał i jest bramka na zero, na zero do jednego dla reprezentacji Polski, na jeden do zera dla reprezentacji Polski. Włosi przegrywają w tym momencie na własnym terenie. Autorem tej, że bramki jest Mateusz Klich. Możecie prześledzić, jak to ta bramka wyglądała na powtórce pokazywaną w tym momencie przez realizatora. Mateusz Klich pięknie umieścił tę piłkę w siatce, pokonując tym, tym samym Donnarummę. Bramka padła w minucie trzydziestej dziewiątej. Numer czternaście. Zawodnika z numerem czternaście. Mateusza Klicha. Zaczynają od środka reprezentanci Włoch. zero do jednego od trzydziestej dziewiątej minuty dla Polaków. Obyśmy nie stracili tego prowadzenia i tego wyniku, tego komfortu we Włoszech. Teraz Polacy out. Oddajemy piłkę Włochom. Barella. Barella, numer osiemnaście, Barella, co zrobi Barella? Barella, strzał oddany, ale wprost w ręce Fabiańskiego. Znakomicie on to wyblokował, to wybronił. Lewandowski. Lewandowski, on to potrafi zrobić. Robert Lewandowski. Lewandowski pokonuje Donnarummę, który nie ma z nim najmniejszych szans. Także Polska prowadzi na Stadio Olimpico już dwa do zera. Za sprawą Mateusza Klicha i naszego kapitana Roberta Lewandowskiego. Gracze z numerem czternaście z numerem, i z numerem dziewiątym umieszczają e, piłkę w siatce. Macie teraz piękną powtórkę pokonania Donnarummy przez Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski umieszcza tę piłkę w siatce w czterdziestej piątej minucie i od tej właśnie minuty prowadzimy już dwa do zera na Stadio Olimpico.
Immobile. Insigne, Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne, dośrodkowanie. No tutaj jeszcze Włosi, Jorginho. Jorginho, Jorginho, chybiony strzał. Fabiański tylko patrzył, gdzie ta futbolówka przez Włocha, przez Włocha została skierowana. Mamy zmora obrońców, Robert Lewandowski, kapitan zespołu polskiego. Pokazywany na realizatorach. Przerwa, na, przerwa w meczu pomiędzy Polską a Włochami. Mamy tutaj statystyki tego spotkania jak do tej pory. zero do dwóch prowadzi reprezentacja Polski, dwa do zera. Strzały osiem po stronie włoskiej, cztery po stronie e, polskiej. Strzały celne po stronie włoskiej to strzały dwa. Natomiast strzały celne po stronie polskiej to strzały cztery. Posiadanie piłki trzydzieści osiem procent dla reprezentacji Polski, natomiast czterdzieści, sześćdziesiąt dwa procent dla reprezentacji Włoch, czyli dla e, gospodarzy dzisiejszego e, starcia. E, przejęcia sześć po stronie włoskiej, dwa po stronie polskiej, faule po zero, żółte kartki po zero z obu stron, e, czerwone kartki e, <clears throat> po zero z obu stron, kontuzje po zero z obu stron, spalone po zero z obu stron, rzuty rożne jeden po stronie polskiej, zero po stronie włoskiej, dwadzieścia pięć procent celności strzałów po stronie włoskiej, sto procent celności strzałów po stronie polskiej, dokładność podań po stronie y, włoskiej osiemdziesiąt osiem procent, natomiast po stronie y, polskiej osiemdziesiąt dziewięć tych procent jest, czyli niewielka różnica. Zobaczymy, jak ten stan gry się utrzyma w drugiej połowie. Zapraszam Was do dalszego oglądania tego odcinka. Rozpoczynają e, biało-czerwoni. Klich, Krychowiak, Szymański, Kędziora, Glik, Walukiewicz, Bereszyński, Moder, Klich, Klich, prostopadłe podanie znalazł dziurę do Lewandowskiego, Lewandowski, Lewandowski, cały czas Robert utrzymuje się przy piłce, co zrobi Robert? Robert Lewandowski blokowany. Tutaj teraz Włosi będą starać się nas e, zgubić, oddalić od pola karnego, od własnej szesnastki. Teraz Włosi wybijają e, tę piłkę na out. Dla... I out dla Polaków. Rozpoczyna Kamil Glik. Krychowiak. Walukiewicz. Krychowiak, prostopadłe podanie do Kędziory. Kędziora. Kędziora do Szymańskiego. Szymański cały czas Szymański. Do, ten do Lewandowskiego prostopadle podaje, ale Lewandowski traci piłki, traci piłkę, przy okazji się e, przewraca, pokazując tutaj, że był faulowany. Ale sędzia nie zareagował. Rozkładając ręce, teraz jeszcze z autu Polacy. Walukiewicz. Glik. Reprezentant na co dzień A S Monaco, Krychowiak. Szymański. Szymański do Lewandowskiego prostopadłe, no ale niestety za mocno, bo Włosi przejęli tę piłkę. Teraz e, Bernardeschi. Bernardeschi na out i oddaję tą piłkę Polakom Włosi. Krychowiak. Szymański. Lewandowski do Szymańskiego. Sebastian Szymański. Co zrobi Sebastian Szymański? Dośrodkowuje i strzał na bramkę. Jest już trzy do zera e, dla reprezentacji Polski. Znowu druga bramka Mateusza Klicha w tym spotkaniu, ależ on jest skuteczny. Widzimy, jak Polacy się, e, polscy kibice się cieszą. Teraz mamy powtórkę. Dośrodkowanie Szymańskiego i Mateusz Klich nie daje szans Gianluigiemu Donnarummie. Zobaczmy, jak on to pięknie zrobił. Teraz yy, w minucie pięćdziesiątej dziewiątej pada ta bramka. Mamy e, zmianę w polskiej, w polskim zespole. W miejsce e, Roberta Lewandowskiego wchodzi Arkadiusz Milik.
Po wznowie, po przerwie w grze e, dokona się e, ta zmiana. Teraz Włosi cały czas. Insigne. Insigne i do Immobile. Immobile nie trafia, no, ale było bardzo groźnie. Blokowany tutaj przez Polaka. Widzimy tutaj kolanem starał się walczyć e, nasz e, obrońca. Rzut rożny. Lewandowski e, Piątek. E, Lewandowski Milik, e, przepraszam, w jego miejsce. E, rzut rożny dla reprezentacji Włoch tymczasem. Poprzeczka ratuje Polaków od straty bramki. Lor, e, Insigne, e, Immobile, przepraszam, e, e, był autorem tego zagrożenia. Ale widzieliśmy, e, jak groźna może być ta sytuacja z rzutu rożnego. Może spowodować teoretycznie zero zagrożenia, ale może też spowodować właśnie taką sytuację, jak, jaką widzieliśmy przed chwilą. Prostopadłe podanie wylądowało na aucie. Piłka dla reprezentacji Włoch. Insigne do e, Verrattiego. Verratti. E, Polacy przejmują tę piłkę. Glik. Moder. Zawodnik grający na co dzień w Lechu Poznań. Arkadiusz Milik. Arkadiusz Milik. Milik przewraca się i jest e, faulowany. Rzut wolny dla reprezentacji Polski. Jakub Moder go e, wykonuje. Glik. Glik i do Klicha. Mateusz Klich pięknie to zrobił, ale e, tutaj no chybiony jednak strzał. Było bardzo blisko. Kapitan zespołu polskiego Mateusz Klich e, tą piłkę, e, tą e, szansę stracił. Gianluigi Donnarumma rozpoczyna z piątki. Widzimy, jak mocno e, tutaj Włoch postanowił włączyć tą piłkę do gry. Glik, Szymański, e, Krychowiak, Szymański, teraz skierował to podanie do Szymańskiego, Sebastian Szymański. Do, skakiwał, doskakiwał tam Arkadiusz Milik, ale się niestety nie udało, bo przejęcie przez Włochów. Verratti do Immobile.
Locatelli. Locatelli, który e, wszedł na boisko również. No, jest strata bramki, słuchajcie. Dla reprezentacji Włoch e, pada pierwsza bramka w tym spotkaniu. Jej autorem jest... E, <clears throat> możemy tutaj przeanalizować powtórkę. Pięknie to zrobił. No tutaj Fabiański próbował uratować sytuację, niestety mu się to nie udało. Autorem tej bramki jest e, Marco Verratti. W siedemdziesiątej czwartej minucie e, Włosi zmniejszają e, przewagę Polaków do dwóch bramek. Polacy, Glik, Kędziora, Krychowiak. Krychowiak znowuż. E, ta piłka skierowana wprost na aut. Nad, e, podbiega, nad, e, na podbiegającego Szymańskiego. Niestety ta piłka wylądowała na aucie. Teraz Włosi. Locatelli. Locatelli numer dwadzieścia dwa. Florenzi, Locatelli. Moder. Prosto podanie do Szymańskiego. Szymański traci piłkę. Verratti, Insigne. Insigne. Locatelli, Locatelli, Insigne. Immobile, Immobile strzela, ale na szczęście Fabiański na posterunku. Polacy mogą tworzyć własną akcję ofen- ofensywną. Arkadiusz Milik, Milik. Obrona tego pięknego strzału przez Gianluigiego Donnarummę, ale była tutaj niesamowicie stuprocentowa sytuacja niewykorzystana przez Arka Milika. No ale zachował się też genialnie, kapitalnie Włoch, broniąc ten strzał i oddalając tę piłkę na rzut rożny. Teraz rzut rożny pośredni wykonywany będzie przez dwukrotnego strzelca w dzisiejszym spotkaniu Mateusza Klicha. Mateusz Klich już tą piłkę wykonał, no niestety ta piłka została stracona. Została ona wybita przez Włochów i musimy tą akcję konstruować od początku. Szymański, Milik, Arkadiusz Milik, włoskie Napoli, czyli on zna klimaty włoskiej piłki. Arkadiusz Milik, ale, ale obrona przez Gianluigiego Donnarummę.
Jest zmiana w polskiej kadrze. Belotti w miejsce Immobile. Teraz e, Polacy, Szymański. Cały czas Sebastian Szymański. Moder. Klich. No teraz Włosi zaczynają przejmować kontrolę. Belotti. Insigne. Do yy, Biragiego. Biraghi numer cztery pojawił się na boisku w niedługim czasie. Glik tutaj próbuje tą piłkę odzyskać. Fabiański po strzale wyłapuje ją bez problemu. Krychowiak. Klich. Milik. Milik, który zna klimaty włoskiej piłki bardzo dobrze. Będzie próbował strzelić tę bramkę. No, co teraz zrobi Arek Milik? Arek Milik! Dośrodkowanie i wprost do e, rąk Gianluigiego Donnarummy została ta piłka skierowana. Okazuje się e, w tym momencie, że jest spalony, ogwizdany przez arbitrów e, bocznych. Arbit, przez arbitrów. Dziewięćdziesiąta minuta, cztery, aż cztery minuty doliczone. Florenzi. No ale mamy koniec tego spotkania, ponieważ e, już e, czas e, doliczony się skończył. Widzimy, jacy Polacy są zadowoleni, wygrywając z Włochami i wydzierając im te trzy punkty w Lidze Narodów trzy do jednego. Tym samym e, wygrywając i wydzierając im te trzy punkty na własnym stadionie. Włosi przegrywają z Polską trzy do jednego. Ja się z wami żegnam i dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i piona, miłego wieczoru życzę. Hej!